Małgorzata, samotna matka z dwuletnim synkiem, od kilku miesięcy żyła w ciągłym napięciu. Każdy dzień był walką. Diagnoza, którą usłyszała od lekarza, choroba dziecka, spadła na nią jak wyrok. Jej syn, który zawsze był pełen energii i uśmiechu, teraz coraz częściej leżał osłabiony. Małgorzata czuła, że jej siły maleją, a nadzieja powoli gaśnie. Starała się być silna dla synka, ale w środku czuła się rozbita na milion kawałków. Zapraszam Cię do mojego kanału na dłuższe formy. Tam znajdziesz więcej historii o ludziach walczących z rzeczywistością i szukających swojego miejsca w świecie. Jej świat, do niedawna skupiony wyłącznie na zdrowiu synka, skomplikował się jeszcze bardziej. Mężczyzna, którego kochała i w którym pokładała nadzieję na wsparcie, dopuścił się zdrady. Wiadomość o jego romansie była kolejnym ciosem, który uświadomił jej, że jest zupełnie sama w tej walce. Poczuła, że została oszukana, a zaufanie, które mu dała, zostało bezlitośnie podeptane. Pewnego popołudnia, gdy siedziała w poczekalni szpitala, zupełnie wyczerpana, obok usiadł starszy. Okazało się, że to ojciec innego chorego dziecka. Wymienili kilka słów i w jego opowieściach o sile i wytrwałości Małgorzata znalazła odrobinę nadziei. Zrozumiała, że nie jest jedyna, która zmaga się z ciężarami losu. Rozmowa z nim dała jej impuls do działania. Postanowiła, że nie pozwoli, aby ból i złość odebrały jej siłę. Zamiast rozpaczać, skupiła się na tym, co najważniejsze, na synku. Zaczęła szukać grup wsparcia dla rodziców chorych dzieci i znalazła w nich poczucie wspólnoty, którego tak bardzo potrzebowała. Z każdym dniem Małgorzata czuła się coraz silniejsza. Zdrada bolała, ale nie zniszczyła jej. Choroba synka była wyzwaniem, ale nie złamała jej. Znalazła w sobie siłę, by walczyć o lepsze jutro.